No to się trzyma. Ta ręka to idzie dalej, to na tym barku, nie?
Chyba cię nie nagrałem.
No na obrót trzyma.
Ale coraz bliżej to się podchodzą, nie?
Na obrót trzyma.
Dobrze.
Na tym barku co...
Dobrze trzymasz, to leworęczne jest. Dobrze. Tylko w drugą stronę.
I co? Nie nagrałem cię. Ale coś jeszcze można nagrywać?
No popatrz, to jakbyś z prawej trzymał, to byś tak trzymał, nie?
Nie, żeby nie przewróciło.
To zaraz kupię, jeszcze raz wykupię pistaje, jak tam.
Nie, misiak twardy jest.
Nie pokazuję tego jakoś wcześniej.
O.
Pierwszy zabity.
Zabij!
Włączyłem i świeciło i mówiło, że memory card is full, czy coś.
Zabij Żyda! Nie. Au! Pusty poszedł.
Ale fikołki dobre, dobre.
Ała!
Zwłaszcza to na lodówce.
Nie, mnie już głowa boli od tego.
Tej wysokiej, wbudowanej.
Najwcześniej mi nie przeszkadzało, tak?
Ale fajne, fajne. Ale tak to nie wiem, czy jest sens tam celować.
No,
Nie? Nie dasz rady?
No nie wiem, no może i dasz radę, nie? No, jak ma taki zasięg, to może i da, nie?
ty, a naprawdę wyglądasz jak afgański taki terrorysta.
Ale lepiej to tak celować, nie, jak teraz.
No.
Ja to robiłem dwa
Bomba.
Taka mycka, nie?
Tin, tin, tin.
I w sumie w ostatnim też trafiłem, nie?
Marcin, ty też całkiem ładnie.
Wiesz,
Ja się
Powiem, że mam cały pocisk, wiesz?
bomba to...
Jak się kurwa zabija, to się człowiek nie musi ten
<laughs> Gumowy nabój włożyłem.
Kiedyś strzelałem z wiatrówki na strzelnicy i wziąłem, znalazłem łuskę, już taką dużą karabinową, wziąłem tą łuskę,
nie przypatrywać ofiarze, nie? Ma go zastrzelić i chuj.
Zależy, terrorysta czy antyterrorysta.
wracam do domu, bawiłem się ten... I policja jakoś tam spisywała jakichś ludzi, nie?
Nie pytaj o imię.
I mówiłem, ja się podrzucałem tą łuskę, tam się popatrzyli, zatrzymali mnie i skąd mam łuskę, nie?
Nie zadaję pytań, jak
Ja mówię, na strzelnicy, przecież ty niepełnoletni jesteś, nie możesz strzelać. Na to. Jaka barbaniana?
No, dawaj, dawaj!
Brawo. A taczki?
Jak było, boli ramię?
Ale taczki sobie musisz zawiesić.
To ja za ciebie mam zawiesić tarczki, tak?